Ale to tylko fizycznie, piłka jest
Oby tak było. Zauważyłeś tę dziewczynę? Może dopomożemy chłopakom meczu?
Dobry pomysł.
Ej, Kuba, gdzie tam jesteś?
Popatrzcie na tą z 99.
Wiem, kawał baby.
No. Ciałem wejdzie to.
Patrz, człowieku.
Po linii do przodu, po linii, graj po linii.
Dobrze, dawaj. Dobrze, dawaj do końca.
Dajesz tam! Dobrze. I Łukasz spokojnie wybija.
Jest okej?
Panie Reszka, teraz rozszerzasz tą stronę, patrz jak jest przebieg. Silna linia, rób tak.
Czemu Matiego nie ma?
Nie wiem.
Przyjmij Karol. I strona jest Reszka. Popatrz, gdzie Reszka jest. I dawaj do piłki, nie ma cię tam. No i dobra, Łukasz wybija. Karol, popatrzeć, patrz, Przemek, Reszka wolni tu są. Ruch, ruch, silna linia, ruch. Boniar bliżej, bo nie wybije tyle. No.
Na nich?
Niebiescy, niebiescy. No i dobrze.
Jeszcze raz.
O, chodźcie tu bliżej do mnie. Trenera, ej, do trenera idźcie. Ruch, ruch tam jest. Popatrz na Karola teraz i Karol ze strzałem idzie. Dobra, Karolek, ale spokojnie. Karol, jak masz tam piłkę, to tutaj po to jest cały czas Kuba wolny. Popatrz, zauważ. Kuba! Kuba! On nie żyje!
Podejdź, podejdź Kuba do niego, podejdź!
Ślizg.
Oj, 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 oj. Dobra, wyszła. Cholera, nie wyszła. Wyszła.
Od bramki gramy.
No! To tak łatwo wydaje się, że przejdzie.
O, dawaj chłopaki, wracamy.
O. Nie, blokuj, blokuj! Dobra. Przemo, dobrze.
Linia już!
Przemek, wejdź w pole!
Pierwsza Łukasz.
Łukasz, nie daj! Dobrze! Łap, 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 Kuba. I teraz spokojnie, patrz, Karola, Karola! Przemek, pokaż się!
Jeszcze na bok, na bok!
No! No!
Przemek, popatrzcie!
Atakuj, atakuj.
Panowie, nie mieszać tam, Przemek stoi cały czas, jest wolny.
No, w ogóle go nie kryją.
Zrobiło od razu. Kuba, Kuba!
Kuba, dawaj, że tam.
Łukasz, patrz gdzie masz krycie.
Nie stój tu na
Tutaj przynajmniej
Kuba, szybko!
boku, dawaj na niego.
Kuba.
Kuba, krótko, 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 brawo, Kubuś!
Przemek jest.
Przemek, idziesz! Patrzcie na środek, patrzcie na środek, Ajej.
Adamowi. Nie daj Łukasz.
Dobrze, dobrze, Łukasz, brawo!
Dobrze.
Nie, nie, niech sobie wiesz.
Kuba, krótko.
Jakim cudem oni tyle punktów zdobyli?
No właśnie nie wiem. Z Polonią 4-4.
To jest najsłabsza drużyna, która tutaj, znaczy, którą żeśmy grali, niewątpliwie.
Spokojnie.
Chyba że
Dawaj, dawaj, dawaj.
jakiś słaby skład mają dzisiaj.
A co chłopaki wczoraj pili czy rano coś pili, że mają takiego
Szeroko, Łukasz, popatrz, nie ma już. Idziesz, podchodzisz.
Podchodzi.
Silna
para dzisiaj?
No.
linia, linia.
No.
Ach, to zwycięstwo ich podbudowało.
Odpoczęli od szkoły. Tak mi się wydaje.
Dawaj tam, głowa.
Spokojnie, Przemek jest! Pan Kuba jest też!
Dawaj na bok.
Dobra, spokój, Karol.
Spokój i linia, popatrz się, cały czas.
<coughs> Dobra, nasz.
Po linii. Po linii.
Kuba, Przemek.
Kuba, wraca.
Chować się.
Łukasz, nie na raz, nie na raz!
Nie bój się. Na bok, na bok.
Dobrze, spokój, spokój.
No i bardzo dobrze.
Dobrze.
Karol, trzeba się nie przestraszyć, moja i tyle. Popatrz, Łukasz.
Dobrze, jedziemy.
Szeroko. Idziesz, Boniar, pójdź sobie piłkę na wolne pole.
Dawaj, nie ma do kogo.
Idź, idź, idź do końca! Dobra.
Na bok, na bok.
Na bok.
Zostaw to, zostaw Łukasz, zostaw to. Tak jest, bardzo ładnie. Widzisz, trzeba pomyśleć też troszeczkę na boisku. Silna linia.
Dawaj.
Boniar, linia już idzie. No, wreszcie lepiej było.
Kuba, dajesz.
Na drugą.
No! Aj, aj, aj.
Dobra, dobra.
<coughs>
Głowa.
Przyjmij. Do Kuby tam. Do Kuby.
No!
Idziesz, Karol, jest Kuba.
Bardzo ładnie.
Podaj do swojego. Dobrze, Kuba, bardzo dobrze.
Dobrze, Kuba.
Elegancko.
Zostań. Jak to obojętne, Łukasz! Łukasz, Karol wypija, ty zostajesz. No jak? Karolek!
Odejdźcie tu!
Wszyscy są od nas, nie ma nikogo. Popatrz się.
Nie daj!
Bramkarz, łap!
Łap.
Brawo!
Elegancko.
Spokojnie, Paweł.
Mówię, kawałek dalej. Piąty raz.
Robert.
Idziesz, Boniar.
Dobrze, idź, idź, idź! Idź do końca!
Dawaj za nią, dawaj za nią.
Dobrze, Karol, brawo!
Podaj mu tam, no! Reszka jest!
Dawaj, strzelaj!
Dobrze! Jest! Jest! Brawo!
Brawo!
Piękna brawa!
Tam do przodu.
Jeszcze wygrała 5-1 następny mecz, a następny wygrała 10-0.
Tak, jak w pierwszej połowie, Przemuś. Brawo, Kuba.
Bardzo dobrze, Kuba.
My byśmy z nim wygrali 20.
Piąteczka.
Dobrze, dawaj do końca.
Dawaj, dawaj do końca! Do końca, panie Reszka! Nie daj mu! Tak jest!
Łukasz, twój pierwszy jesteś.
Brawo.
Brawo! No! Aj, aj, aj.
Nie dużo brakło.
Nie zorientowałem się.
Jakby się Przemek zorientował.
Nie daj.
Już macie,
Raczej karta.
Dawaj,
elegancko.
Otóż to
dawaj!
Dajesz do...
Przemek, wejdź za...
pięknie, daj do środka! Brawo!
Przemek! No, Przemek! Kurde. Czemu się nie odbiło jeszcze raz?
Nie daj, nie daj! Pierwsza,
Kuba!
Kuba!
Karolek. Dobrze.
<coughs>
I jest powrót teraz. Tu ma dwóch, ale tu jest dwóch znowu.
Zbieramy się, <laughs> nie mamy co
Błoniar, linia jest Karol.
Do linii!
Dobrze, Karol do końca!
Dawaj, do końca!
Tak jest!
No i o to chodzi. Wreszcie.
Jakoś się zaczyna to zazębiać, nie?
Zaraz ciebie będą grać.
Pole karne. Łukasz, huknij, jest.
Przemek, no, przyjmij ją!
I dorzuć Przemek w pole karne.
Dobrze, jeszcze raz, jeszcze raz Przemek!
Jeszcze. Wracamy, panie Reszka.
Kuba, dawaj, dawaj!
Out, Kuba, out.
Dobra, wyszła już, wyszła.
Dobra.
No, bo za
Pawełku, gdzie szybko, gdzie się spieszy?
Przemo, Przemo!
Idziesz, idziesz Przemek! Dobrze, a kurde.
Wracamy, Karolek.
na pusto.
Kuba, zabieraj.
Nie musisz strzelić, bo w defensywie jesteś
Łukasz!
Dobrze.
potrzebny.
Dobrze.
Karolek.
Przemek!
Dobrze, ach.
Kurde. Dobrze!
Palili na tego gola.
Wszyscy chcą strzelić teraz.
Łukasz. Karol rzuca, ty zostajesz. Ty rzucasz, Karol zostaje.
Kilka kroków od linii.
Nie daj, nie daj, nie daj.
Out. Przemek do przodu. Przemek do przodu, do przodu, jeszcze do przodu.
Strona, strona.
Idzie, idziesz, idziesz, idziesz.
Teraz tufa.
Przemuś po prostej teraz, po prostej jak coś.
Brawo, Karol.
No, idź Przemek.
Przemek do piłki.
Dobra. Kuba, popatrz się.
Szeroko, Błoniar, strona. Dobrze, Kuba. Kuba, tak jak teraz. Szeroko podanie. Idealnie. Linia, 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 żyj. Nie daj, Michał, na bok, Łukasz.
Przemek, podejdź. Podejdź, podejdź, Przemek.
Przejdzie. Nie daj, Łukaszku.
Kuba, dajesz, dajesz. Dajesz do końca. Dobrze.
Walczy. Błoniar, pomóż.
Wracaj za nim.
Łukasz, co to chciałem? Dawaj do niego. Przesunąć, Karol. Bramka.
Nie ma. Brawo. No, Przemuś. Dobra. Jeden, jeden. Nie w dwóch, nie w dwóch. Dobrze, Karol. Dobra, zostaw, zostaw, Przemek, ich jest.
Dawaj.
Jeden! Dobrze.
To poszło na linii. I ty dobiłeś tylko.
O.
Łukaszek, wybijam auta jeszcze.
Ale wiesz, to mogło tak za linię i wrócić.
Wybijam auta, Łukaszek. No wybijam auta.
Grajcie, grajcie, szybko Karola graj, patrzcie, nieobstawiony!
Dobrze ci Kubuś idzie, jeżeli
Z boiska, panie, drugą stronę gramy auta. Gdzie ty rzucasz? Med na boisku jesteś. Niebiescy grają. Auta. Na tym wojnie, panie, bez skakania.
A się.
Dobrze.
Na bok.
Łukasz.
Kuba, dobrze,
Kuba!
Dobrze, bardzo dobrze.
dobrze. Dawaj dalej.
Zabieraj.
Do końca.
Trzymasz 18, Kuba!
Ja!
Dobrze.
Trzymaj go!
Masz.
Out!
Kuba, trzymaj go! Sami oddają, wiedzą, że jest nasz, no to.
Już jedziemy. Hej, obrona, obrona!
Kuba, te auto będzie pół godziny będziemy krzyczeć. Podaj moją!
Poda!
No i Karol! Aj, aj, aj.
Tam był taki, pamiętasz to, co ja strzeliłem tego prosto, to co zrobił z tego ślizgu, ten bramkarz? To ja...
Koniec, brawo, do kółeczka. Idźcie.
Powie to szybciutko, na tą brameczkę i po karnym, szybciutko, bo o 11 grają piłkarze mocni. Masz tutaj, oznacznik, na linii.
Przemek, wiesz co masz robić.
No wyciągaj, wyciągaj tam, a tutaj masz, Przemuś, pan ma piłkę, bierz. Od pana piłeczkę bierz.
Chodź tutaj teraz Kuba za chwilę będzie. Przemek teraz będzie i później Kuba.
Przemek, dobrze se ustaw. Oj.
Tata jak zwykle, oj.
O, tutaj czekaj.
Nagram wam.
Kuba, pomyśl, pomyśl, co robisz.
O, Robert, nagraj. Bardzo. Kuba, jesteś nagrywany! Nagrywany jesteś! Traf chociaż bramkę.
Nie trafił.
Proszę, Wanda.
Słabo grałem.
To młodsze.
A ty tak sobie. A ty nieźle.
Aha, bo zawsze to żeby to jedyny zawodnik tej klasy, który rok temu grał.
Chłopaki, kółeczko. No. Przemek, do kółeczka.
Karol.
Paweł! Gdzie jest Paweł?
Wszyscy starsi odeszli od nich.
Ja nie Chodźcie tutaj!
Został jako jedyny młodszy.
Wszyscy! Wszyscy! Jeszcze kapitan! 3, 4. Tak się bawi, tak się bawi, Płaszowianka! Tak się bawi, tak się bawi, Płaszowianka! Tak się bawi, tak się bawi, Płaszowianka! Tak się bawi, tak się bawi, Płaszowianka!
Brawo!